Kurwa, wam pokażę coś. Patrzcie, jakiś debil przyszedł i mi szyby myje, kurwa, na pauzie. Pojebie mnie, Rumunów, kurwa, wszędzie pełno, nie? <laughs> Chuj, da mu dwa funty, co? Napierdalaj. <laughs> Dobra, dobra, Rumun już wypadł. Ładnie umył. Tu jeszcze przyszedł Rumun, kurwa. Zobaczcie, kurwa, jak napierdala. <laughs>
Come on, everybody. Clap your hands. Oh, you're looking good. I'm gonna sing my song. It won't take long. We're gonna do the twist, and it goes like this.
Wagon czysty, honor rezerwisty.
Haha. Dobrze. La la, a słoneczko dalej świeci.
Dobra, witam. W kolejnym odcinku, kurwa, przygód Goblina. Proszę bardzo. Z kim, kogo my tu znaleźliśmy, kurwa? Ale... O, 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 o. Kurwa, już miałem nadzieję, że nie będę w życiu go oglądał, kurwa, i się z nim ładował, ale niestety przyszło. Dobra, panowie, co się wczoraj wydarzyło na farmie? Kurwa, zobaczcie, tragedia, nowa, nowa naczepa, kurwa, nie. Tragedia. Zaraz wam powiem krótką historię, kurwa, gdzie zgubiłem nadkole. Także, ale wam pokażę, jak ładnie wysprzątałem, kurwa. Proszę bardzo. Słuchajcie, nadkole, ale powiedzcie, czy nie wygląda jak, kurwa, offroad. Czekajcie, bo kurwa, zobaczcie, no, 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 kurwa łazi i prześladuje mnie non stop. <laughs> A tak.
Z bronią, nie? Ktoś nas widzi w, w C C T V.
C C T V?
Weź to zamknij, zanim zapomnisz.
<laughs> Nie, bo musi sprawdzić.
Co?
On musi sp- on sprawdzi, czy jest czysta.
O!
Tak.
Tak, on sprawdził już.
Mówisz?
On już sprawdził, tak.
No kurwa, ja mu ten, ja mu naprawiłem dach, to mi teraz zamknął klapkę, kurwa, jesteśmy kwita, kurwa.
Dobra, z tego względu, że jestem u ciebie na kanale, to mogę mówić tak dosłownym językiem u ciebie na kanale, tak?
No, to co?
Czyli mogę używać...
Tak, u mnie, u, u mnie możesz mówić wszystkie słowa. O kurwa!
Mogę!
No.
To zacznijmy mówić w końcu normalnie, bo ja za dużo myślę, za dużo się skupiam, nie?
Mhm.
Siema.
Mamy słowo na K, na P, na H.
To zacznijmy mówić w końcu normalnie, bo ja za dużo myślę, za dużo się skupiam, nie?
Mhm.
Siema,
Kurwa! E, pozdrów tatę od razu.
kurwa.
<laughs> Mamo, pozdrawiam.
Chuj tam tego jebać tego odcinka nie będzie, kurwa, ale ładuje, kurwa mać, co?
No, co tam chciałeś powiedzieć? Co?
Ja pierdolę, ale, ale daję, kurwa.
Idziemy zobaczyć.
Zajebiście wrzuca dużo ziarna, kurwa mać, nie?
No.
Nie, dobra, żartuję, bo będzie chujowy, kurwa.
Ale wam powiem, Grzanka kupił kamerę GoPro. Jaka to jest ósemka?
Dziewiętnastka.
Dziewiętnastka.
<laughs>
<laughs> Wiecie, i teraz, i teraz chodzi, szpanuje, nie?
Siódemka.
<laughs>
Weź tak dyskretnie, bo się ten, pierdzielą, nie?
Co ty gadasz?
Bardzo dyskretnie, no. Znaczy nie, no, no.
Halo? Halo? Tu baza, odbiór. Podaj hasło, podaj hasło, odbiór. Ptaki latają. Error. Error, hasło nieprawidłowe.
Jak hasło nieprawidłowe?
Co powiedziałeś? To jest kurwa hasło nieprawidłowe, nie? To kurwa nieprawidłowe! Co że niby nieprawidłowe?
To się nie podoba?
Hasło nieprawidłowe żeś zrobił! Coś niby, że kluczem! Ocipiałeś?
Przecież hasło jest tylko jedno, kurwa. Otwórz browara. Ja pierdolę, jak kurwa nieprawidłowe?
O jakie jest kurwa hasło twoje? No! Wal! Jakie jest twoje do kurwy nędzy hasło? Inne kurwa! Inne! Albo się umie bawić, albo się nie umie, albo się zna hasło, albo się nie zna. Jak się nie zna, to niech się nie zaczyna.
Tu, kurwa, baza.
<laughs> Kurwa się śmieję, bo słuchajcie, bo te nadkole odpadło i przy, ja go przejechałem, te nadkole w chuj przy cofaniu. Ono wyjechało przodem, nie? Ja myślałem, że to rolnik, kurwa, bo rolnik mnie naprowadzał, nie? Tak mnie naprowadzał, że o, to są efekty naprowadzania rolnika. Tak mnie naprowadzał, że ja myślałem, że przejechałem. Oj, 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 oj. Tak. Słuchajcie. Czekajcie. Przypnę was tutaj. Kolega z Stevensonów, lecimy z grzanką, kawał drogi mamy do przejechania. Ale pierwsze się za, załaduję jeszcze. Eee, słuchajcie. <laughs> Się ze mnie napierdalać. Słuchajcie, jest ten. No co chciałem powiedzieć, kurwa. Eee, No kurwa, wyle... <laughs> wyleciało mi z głowy. A, chciałem tutaj tam kolega, kurwa, czekajcie, ja muszę znajdę później jego ten, jego nick. O, to tutaj powiem, kurwa, napisał mi chłopak. Komentarze naprawdę, kurwa, niektóre. No chłopak wygrał z tym komentarzem, kurwa, do wybrania w sklepie Tesco, kurwa.
Paszczu pięćdziesiąt.
Yy, to jest, jest, jest gigant, jest gigant. Napisał mi, kurwa, jak, że to jest śmieszne, żeby kupywać ciężarówki dla jednej roboty. Czy ja na swoim filmie powiedziałem, że to była jedna robota? Ja wam dałem przykład. Takich robót ja mam dziennie pięć, kurwa. Przykład. To jest raz. Druga rzecz. Kolego, ja nie będę nagrywał dezynfekcji naszych naczep, bo to nikogo nie interesuje, jak się z karcherem popierdala z kamerą, kurwa, na naczepie. Gdzie nic nie widać, tylko gorąca para, kurwa. A szkoda mi kamery, wiesz, za drogo kosztowała, żeby ją tak, kurwa, ten... Normalnie się dezynfekuje, kurwa. A co ty jesz od nas? Co ty jesz? Po pierwsze, nie wiozłem żadnej fish meal, tylko barley, czyli jęczmień, odpad z jęczmienia. To się wozi, wiesz, to jedzą krówki, kurwa, nie? Nie ty to będziesz jadł, tylko krówki to jedzą. Także po pierwsze, bardzo by prosił, jak ktoś ogląda moje filmy, to żeby je oglądał do końca. A jak nie ma zamiaru oglądać do końca, to nie pisać komentarza na początku, kurwa, pierwszej minuty filmu, nie? Bo trzeba się wysłuchać kogoś, żeby ko- później móc się na ten temat wypowiedzieć, albo coś obejrzeć, żeby móc skrytykować, kurwa. Ja nie, wiecie, ja się wcale krytyki nie boję, jak najbardziej. Jedźcie, jak coś robię nieprawidłowo, jedźcie ze mną jak... Ale nie mówcie mi takich podstawowych rzeczy, jak, kiedy ja jeżdżę, jak ja jeżdżę dwadzieścia siedem lat, jako posieciągnik na poduszkach, albo kurwa e, inne takie podstawowe rzeczy, kurwa. Możecie mi mówić, moje słownictwo jest nie takie, jak, jakie powinno być, e, tak się nie mówi, to się zgadza. Ortografia u mnie, kurwa, zawsze byłem tłuki, chuj, dlatego jestem kierowcą ciężarówki, nie? A nie, a nie e, menadżerem wielkiej korporacji, kurwa, nie. Bo się do tego nie nadaje. Mam tu!
Niżej!
A czemu niżej?
Ja oglądam twoje filmy, jakbyś niebo oglądał, no!
To...
Patrz, żeby było prosto. Tak z daleka w ogóle nie, nie, nie widać lusterka.
Pierdolony fachowiec. <laughs> Dobra. Później się przejedziemy. Włączę kamerkę, naładuję teraz baterię. Czekamy na pana fadromistę, załadujemy się i lecimy. Jesteśmy za Edynburgiem, będziemy lecieć za Elgin aż. Elgin, tak, czyli już na Highlandy. Sorry, ale kolumbijski katar. No dobra, idzie zrobić jakąś kawę, śniadanko i zasuwamy. Ale powiedzcie, czy nie wygląda bosko, kurwa. No offroad, kurwa. Jak mój Jeep, offroad. Offroadowy.
Dobra, film będzie za długi, opowiem wam od razu. Górka, półtora metra w górę, za stromo. Podniosłem, nie pomogło. E, rolnik mnie naprowadzał i naprowadził tak, że wciągnęło nadkolo, nawet się nie odezwał. Przejechałem wszystkimi tymi kołami po swoim nadkolu, nawet napędówką. Wysz, wyskoczyło z przodu, zatrzymałem samochód, wystraszyłem się, myślałem, że rolnik przejechany. Tak mnie naprowadzał. A to moje nadkole zmielone, wszystko, po prostu chlapacz, tak widzicie. Jak jedziecie, ten chlapacz podwinął się pod koło. One są za długie, tak czy tak. Podwinął się pod koło, a że górka była półtora metra w górę i to takim ostrym tym, to wciągnęło go, no. Z jednej strony brakowało tam milimetr, z drugiej nie. Wciągnęło i tyle. Tak mam brudną ciężarówkę. Trole wasze, trole, trole, mam brudną ciężarówkę.
Najlepsze jest to, że ten, nie?
Dobra. Powiedz coś jeszcze na koniec i kończymy.
Zajęty jesteś?
Nie, już kończę, już kończę.
Zaraz kończymy. No nic, najlepsze jest to, że my wykonujemy pracę. Dzisiaj jesteśmy takimi...
Ja sobie nie przypominam.
Yy, jak ty powiedziałeś, że król ma kogo?
Yy, giermka, kurka.
Giermka, nie? My jesteśmy takimi gierkami dużym...
No tak jak ty jesteś moim giermkiem, tak, tak, tak.
Tak, tak, tak. Jesteśmy dzisiaj giermkami firmy Stevenson.
Tak.
Przed chwilą widzieliście. No i o to chodzi, że oni mają go, go, go i oni tam będą już zaraz, a my dopiero jutro.
<laughs>
<laughs> I jesteśmy wplątani w ten ich, ten, ich siatkę, nie? Jest takie dwa słabe ogniwa, nie? <laughs> Kawa, herbata, no.
No dobra, już? <laughs> Nara.